Witam Państwa ze studia Roberta z Jamajki w La Celle Saint-Cloud. Dobry wieczór Państwu. Chciałbym podziękować za tysięczne kliknięcie. Chciałbym podziękować za bycie, ale nie mogę podziękować za otwarcie buzi. Może nie, może za dotknięcie klawiatury i krótkie pochwalenie notki. Nie wiem, no. Albo złajanie za coś tam. Bardzo proszę pisać. To nikomu nie zaszkodzi, mnie tym bardziej, bo to trochę głupio wygląda, jak ta notka jest tam cały czas w historii na stronie głównej. 1000 razy tutaj sobie ktoś kliknął, przecież to nie jedna osoba. Wypowiedziałem się tylko ja, moje szczęście i moja siostra, czyli rodzina. Bardzo proszę o kogoś spoza rodziny o wypowiedź. Bardzo proszę, zapraszam, nie bać się proszę, ja na nikogo nie krzyczę, naprawdę.